W zadaniu trzecim w podpunkcie A mamy bn plus 1, to będzie równe n dodać 1 plus 1, czyli mamy n dodać 2 i sprawdzamy, czy ciąg jest arytmetyczny. W takim razie mamy bn plus 1 minus nasze bn i to będzie równe n plus 2 odjąć n plus 1, to jest równe n dodać 2 minus n minus 1 i to jest równe 1. W takim razie, skoro jest 1, no to określamy monotoniczność naszego ciągu. Będzie to ciąg rosnący, ponieważ jest to liczba dodatnia. W podpunkcie B bn plus 1 będzie równe n dodać 1 do potęgi drugiej, to jest równe, mamy wzór skróconego mnożenia, n do drugiej plus 2n plus 1. Mamy bn plus 1 minus bn, to jest równe n do drugiej, dodać 2n, dodać 1 minus n do drugiej, to jest równe 2n plus 1. W takim razie wnioskujemy tutaj, że różnica nie jest stała, wobec tego nie jest to ciąg arytmetyczny, natomiast różnica jest dodatnia, w takim razie mamy ciąg rosnący. W podpunkcie C bn plus 1 jest równe minus 2 i w nawiasie mamy n plus 1, dodać 3, to jest równe minus 2n, minus 2 dodać 3, czyli mamy minus 2n plus 1 i sprawdzamy, czy ciąg jest arytmetyczny. Bn plus 1 odjąć nasze bn to jest równe minus 2n dodać 1 minus minus 2n plus 3 to jest równe minus 2n plus 1 dodać 2n minus 3 i to jest równe minus 2. Wobec tego jest to ciąg arytmetyczny, natomiast skoro jest liczba ujemna, no to będzie to ciąg malejący. Bn plus 1 jest równe. Mamy n plus 1 plus 3 przez n plus 1 i to jest równe n plus 4 przez n plus 1 i sprawdzamy, czy to ciąg jest arytmetyczny. Bn plus 1 odjąć nasze bn i to będzie równe n plus 4 przez n plus 1 odjąć n plus 4 przez n. I to jest równe. Możemy wyłączyć n przed nawias i będziemy mieli n dodać 4 podzielić przez n i mamy n plus 1 odjąć i mamy n plus 3 przez n plus 1 i dzielimy to przez n, n dodać 1, ponieważ mamy tutaj wspólny mianownik, no bo mamy odejmowanie. I to jest równe n do potęgi drugiej, dodać 4n minus i w nawiasie mamy n do drugiej, dodać 4n plus 3 I dzielimy to wszystko przez n i w nawiasie mamy n plus 1. To jest równe. W liczniku zostaje nam tak naprawdę, mamy tutaj minus przed nawiasem, więc nam się poskracają n-ki i czwórka z czwórką nam się skróci, tylko mamy plus 3, więc jak jest minus przed nawiasem, to zmieni on nam znaki, minus 3 i mamy to przez n, n dodać 1, czyli w takim razie nie jest to ciąg arytmetyczny, jest on mniejszy od zera, w takim razie będzie to ciąg malejący. W podpunkcie E bn plus 1 to jest równe 1 przez n plus 1 i bn plus 1 odjąć bn to jest równe 1 przez n plus 1 odjąć 1 przez n to jest równe n i mamy w mianowniku n, n plus 1 odjąć n dodać 1 przez n i w mianowniku n plus 1. To jest równe n odjąć n minus 1, bo mamy pomiędzy minusa, przez n i w nawiasie n plus 1, to jest równe. N-ki nam się skracają i zostaje nam w liczniku minus 1 oraz n, n plus 1. Czyli nie będzie to ciąg arytmetyczny, jest on mniejszy od zera, w takim razie będzie to ciąg malejący. Sprawdźmy tutaj jeszcze podpunkt F. Bn plus 1 jest równe 4 odjąć n plus 1 przez 2 i sprawdzamy, czy jest to ciąg arytmetyczny. 4 odjąć n plus 1 przez 2 i mamy odjąć 4 dodać n przez 2. To jest równe, mamy n przez 2 odjąć n plus 1 przez 2 to jest równe n minus n minus 1 przez 2 i to jest równe. N-ki nam się poskracają, mamy minus 1 drugą, czyli również jest mniejsze od zera, jest to ciąg arytmetyczny, natomiast różnica ma wartość ujemną, zatem będzie to ciąg malejący.